Nagrywasz. I robisz nam teraz.
A nie, bo kurwa będę też...
Daj Kantkowi tyle.
Kantek.
Ja nie potrafię.
No kurwa.
Maluj.
Pierdolisz.
Ja nie umiem.
Chcesz kupować dalej, bo nie wiem.
Dobra, Anny, chodź, idziemy kurwa znowu do
Ja ci śpię.
<laughs> Chuj, sam śpisz. Trzeba udokumentować pierwsze kroki Jabolizera w Castoramie. Trzymaj.
Jakie pierwsze, kurwa.
No bo kurwa...
No pewnie to nie są nasze proszę.
Nie, bo teraz robimy salkę, trzeba to udokumentować. Jesteśmy w Castoramie i nakurwiamy salkę.
Uwaga, <laughs> uwaga, Jefferson na kurwa salto.
Nakurwiam salkę.
O, nacisnąłem.
Ten wibra włączył.
Czeczen Vibra włączył.
Sensation.
Stop, fuck.
Sensation.
A my idziemy do tego działu.
Cicho.
Artykuły budowlane.
Pasza podłoga i dobra.
Ale to panie Mado, pierwsze primo, co ja ci powiem, nie?
Nie. Dobra będzie.
To kurwa nie są tanie rzeczy.
Cicho!
A drugie primo, jak ty to czytasz?
On tego nie chce do Wow.
To jest ten stal.
Wiem, dobra.
No to piwnicy.
Transport ja mam.
Ja?
Ja.
Teraz?
Nie.
Pojebawszy czy pojebawszy?
Pojebawszy bardziej.
Aha.
Ale nie w tej chwili.
Ale ty nie pierdol, jak ty to wejść, to jest Citroen.
Ty masz cena zamiast osoby.
Ale do Citroena to nie wejdzie.
Jest czas, kurwa, już.
Ej, a masz ryż?
Citroena? Ich habe zwei Citroen.
A jak śpisz, to się unosisz?
Ja?
Aha, to dobrze.
A ty masz mazę mocno?
Bo ćpim to co ty.
Przejebane. Kurwa, za jedną płytę, kurwa.
Przejebane, pora łączyć się z czatanem, nie weźmy tego.
Czyli nie lubimy strzelać na sobotę, tylko kurwa robimy normalnie.
Są tańsze materiały, idźmy tam.
Ale nie odkopujemy pod ogień i nie robimy na ciężko, co?
Weź paździerz.
Nie, idziemy w paździerz, właśnie.
Ale fajnie pęknie, kurwa, to będzie żadne.
Pierdolisz!
A jak sobie trening, kurwa, ławeczka, to kurwa?
Właśnie.
Nie.
No kurwa, to nie pęknie.
<laughs>
<laughs> Ja nie mam takiego problemu. <laughs>
Za drogie rzeczy.
Ale mamy teraz tam krzywą podłogę, kurwa.
A ja się, to jest źródło po prostu chyba.
To piacha tam wielki będzie równa, nie?
Ten?
Do piachu zakupisz jakąś świnię.
Ty kiedy ty będziesz, Romanie? Kiedy ty będziesz w Bydgoszczy, kurwa mać?
Ty, Czeczen, a twoją... Czeczen, a twoja matka wie, że śpiesz? <laughs> Nie no to dobrze, nie?
Jak wie, to gites.
Ale, <laughs> a która?
Bo chyba zabłądziliśmy lekko.
Matką?
Pierdolisz.
A gdzie w ogóle, gdzie tutaj na tym w ogóle?
Idziemy po piece.
Które ty będziesz jutro?
O, tu jest zajebiście dużo piecy, będzie na czym grać.
No my dzisiaj śpiemy.
Śpiemy? Ja nic nie śpię. Ej, zajebisty wózek, zakurwiamy?
No.
Ale jest chyba cienkie.
Wołoś bierzesz.
Kurwa, no nie.
No to mówię, nie? Ale się A jak śpisz, to się
Takie trzeba było zajebać, nie? Zamiast.
Ja?
Takie ja pomogę, nie?
No, wiesz, byłby trochę cienkie.
Ej, co?
Ile ty masz lat, kurwa?
15. 15.